Cześć, tu Justyna i z kanału Sebastyczny, z kanału dedykowanego rodzicom dzieci niepełnosprawnych.
Sebastian.
Tak jak u nas jest to autyzm i niepełnosprawność intelektualna. Skończyliśmy już dzisiaj robić lekcję, teraz będziemy się trochę bawić i dzisiaj tak sobie wymyśliliśmy, że będziemy się uczyć anatomii człowieka. Oczywiście w taki prosty sposób, jest to taki model bardzo, bardzo prosty, ale zobaczymy, może małymi kroczkami coś nam się uda z tego nauczyć. Tak, kotku?
Tak.
Powiedz mi, kochanie, czy jest tutaj gdzieś czaszka? Jeżeli jest, to ją złóż. Gdzie tu są kości czaszki? Ciekawe. No, to wygląda jak kości czaszki. To co, złożysz?
Tak.
No, zobaczymy, czy nam się to uda. Tak naprawdę to to będzie wymagało trochę pracy, żeby się nauczyć. Myślę, że to jest łopatka, wiesz? Ty szukasz pewnie żuchwy tam, gdzie są zęby. Widzisz, gdzie są zęby? No właśnie, fajne, bardzo fajne. Natomiast będziemy się starali troszkę tutaj nad tym popracować, ponieważ mamy bardzo, bardzo dla nas dobrą informację i taką bardzo też motywującą, a mianowicie nasza pani wychowawczyni obiecała nam, że będziemy próbowali trochę się właśnie podszkolić, pouczyć z zakresu biologii i historii. Jest to dla nas bardzo ważne, także bardzo, bardzo się cieszymy. No, oby to przyniosło jak najwięcej efektów, także wychodzimy trochę ponad budowanie zdań, poza dodawanie, odejmowanie. Teraz będziemy powolutku wchodzić w tabliczkę mnożenia i jakieś proste elementy właśnie z biologii i z historii. Tutaj Sebastian już nawet działa, nie czekając na mamę, nie słuchając tego, co mama mówi. Tu już proszę, widać, że czaszka włożona do modelu człowieka. Brawo, kotek, naprawdę super. Teraz już tutaj widzę, że wędruje noga do tego modelu człowieka. Także jak widać, dziecko ma zajęcie. Potem sobie te wszystkie części ciała znowu ponazywamy, pouczymy się, co to za kości. Myślę, że warto wiedzieć o samym sobie, co się w środku siebie ma. Także na pewno to tylko wyjdzie na dobre. Także my tutaj mamy teraz sporo zabawy, sporo nauki. Jeżeli uda nam się ten model człowieka złożyć, chociaż widzę, że to może nie być łatwe, bo chyba nie wszystkie części tak do końca do siebie pasują, to na pewno umieścimy z tego zdjęcie dla naszej społeczności, czyli dla osób, które nas subskrybują. Tam chyba można te zdjęcia zobaczyć. Także my się bawimy dalej. Dla Was przyjemnego wieczoru.